Serio?
Dwa. Jebane arty.
Tu się zgodzę, tu się zgodzę akurat.
One tam stoją, ja kurwy nie widzę nawet, nie?
<laughs> Na ślepo! <laughs> Exit window. Jo, jo.
Ty, co to jest? Mam czternaście przecinek siedem ładowania, nie? A po, pod spodem po lewej mam trzynaście sekund. O co to chodzi?
Intuicja.
A, a jak działa?
Jeżeli zmieni-, jak masz, jak masz załadowany i zmienisz, to ładujesz tyle, ile masz pokazane na dole. Tak, tyle, tak to działa.
A no faktycznie. Ale jak jest załadowany dopiero.
Tak, jak, no bo podczas ładowania to ci zeruje się wszystko.
No to dobrze, bo, bo tego nie było, nie było i to jest taka przydatna rzecz, powiem ci szczerze.
Znaczy intuicja była, intuicja była, ale
Zawsze. Ale nie miałeś podanej tej. Nie miałeś...
informacji.
No właśnie. To co z tego, że miałeś intuicję, jak nie wiedziałeś, ile będziesz ładował?
Tak samo na artylerii to działa. Też na artylerii też masz pokazane ile, chyba ile masz y, przemiany.
No nie wiem, nie zwróciłem uwagi, ale to musisz mieć umiejętność intuicję pierw. A ja chyba nie mam.
No ja nie mam, ja, nie, ja nie mam intuicji, ja mam tą możliwość, ten pokazuje zmianę pocisku.
Może masz, bo masz dwóch ładowniczych w tym czołgu, nie? Nie mogę mu pierdolnąć, bo go nie widać. Hmm. Halo, medy.
Dobra, jestem.
Serio? Tam jest czołg, ja go nie mogę trafić, bo jest za budynkiem.
Strzeliłem.
No, nie trafiłeś.
Wiem, że nie trafiłem, ty też nie.
Nie trafiłem, ale będzie wpierdol od art. <laughs>
Cofnij się.
Wiem gdzie, wiem gdzie mogłem się... Mogłem tam za budynek, ale teraz to już chuj. Wow. Jest taki dźwięk?
Tak, i masz na minimapie kółko pokazane. Tam, gdzie strzeliła artyleria.
No tak, ale ja strzeliła, więc...
O, trafiłem! Ała, dostałem od lodówki. Znaczy od Godzilli, sorry, nie od lodówki.
Uuu, zajebałem go. Na ślepo. <laughs> Nie wiedziałem, że go przebiję, tak sobie na, pierd- na odpierdol strzeliłem. <laughs> Ale dobrze. Uleć poleciał.
Nie trafiono w pancerz. <laughs>
Co?
No komunikat nie trafiono w pancerz.
O.
Au. Jak ja dostałem w działo. Właśnie, no serio. Patrz, jak ja dostałem w działo. <laughs>
Się, będzie do nas dwóch strzelać. No masz.
Ty jest jakby inny dźwięk załogi, jak jesteś ogłuszony.
Takie bardziej, wiesz, że ogłusza cię, nie? Ale widać od razu, że niektórzy z przeciwpancernych strzelają, niektórzy właśnie z tych ogłuszających. Bo ten kurwa M czterdzieści osiem na świecie, a ci nic nie robią im.
No bo oni go nie widzą, to jak mają zrobić?
Nie, nie trafiłem.
O, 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 S T B. S T B, S T B, chodź tu. Dobra, nie widzę cię, za budynkiem jesteś. Jaki dźwięk był, słyszałeś? Jak petardy. Jakbyś strzelał.
No wiem, bo to takie dźwięki śmieszne są. Fakt, jest jakiś dźwięk jak pocisk leci, to fakt, musi być, nie? Bo to jest opór powietrza, to po prostu dźwięk jest.
No wcześniej nie miałeś tego w poprzedniej wersji.
Dziwne, nie? Że tego nie zrobili. Czyż to powinno być obowiązkowe. Będziesz przynajmniej wiedział, czy ci pocisk trafił, czy nie. Będzie tylko psiu.
Nie, odsuń się ode mnie.
A tak było takie w hu. I to wszystko. Takie w hu. H U.
W H U to zdejmijcie batona.
Ale ryzykuję, ja pierdolę, ale ryzykuję. Ja pierdzielę, ale ryzykuję.
No nie ma ich tam, bo tak to bym dostał już. O kurde. O! Celuję we... Dignął się ode mnie. <laughs> Lodówka.
Serio?
Lodówka się ode mnie odbiła.
osiemdziesiąt H P. Bo myślałem, że w lodówę trafię z burzącego, a ten się musiał tu pokazać. Było złamać.
Akurat strzeliłem. Gdzie jest ta T dziewięć dwa? Może być gdzieś T dziewięć dwa.
Na rogu jest.
A nie, tam jest. Gdzie?
A jakbym miał załadowany, to bym go zabił, bo celowałem idealnie w te miejsce, tylko mi się ładował pocisk.
Co ty masz gościnicę?
Widać teraz, i widać teraz, jak ten czołg ma blachę dodatkową, taką dwadzieścia, trzydzieści, może czterdzieści milimetrów. Może. Tak na oko patrząc, nie? Chociaż nie wiem, bo ten czołg jest cholernie duży w porównaniu do człowieka, więc myślę, że więcej może jeszcze mieć. Lodówy wszystkie tam będą na winklu stały.
Nie. Ała. Wiedziałem, że dostanę zamiast Badgera.
Ja jestem tu.
Nie ty, T pięćdziesiąt B. A M X pięćdziesiąt B.
Pierdolona sobie siedzi tam. Dawaj jej szarżujemy na Kragwagena i tego.
O, kurde, beczka, musisz mi to zasłaniać.
Jadę. Jadę. Kurwa, oła.
Beczka, beczka ładuje chyba.
Lodówa, serio? Ale mało mi zadała. sto pięćdziesiąt parę. Je, je, jechać.
O kurde, lodowa.
Czemu chuje nie jedzie ci jechać na chuj ty kurwo stoisz? Weź jedź do przodu, bo blokujesz czy coś. Chyba dobra.
No muszę się cofnąć.
Jedź na tamtego A M X-a.
Jak go dobił?
No bo po co tyle luf w jednego, jak on jest na dobicie? A ja i tak bym zdążył pierwszy, to wiesz.
<laughs> Kill steal, nie trafiłem.
A tam jest K dziewięćdziesiąt jeden, nie przyjadę do was. Tam siedzi ten zjebany niszczyciel.
Gdzie ten W Z sto jedenaście jest? Oła, oła.
Ty to masz fajnie, bo ty sobie jeszcze tu postrzelasz, a my tutaj trochę lipa.
Ja na gąsce stoję nawet, więc się nie ruszę.
No kurwa, był tam, a ja go nie widzę, ja pierdolę, nie no. Ten jedzie, Badger z tamtej strony, ale kurwa, ten K dziewięćdziesiąt jeden jest jak chuj niewidzialny, nie?
Leopardy.
Nie, o, jest.
A to jest średni. Au.
Pociski mają większe przebicie, czy mi się wydaje?
Jak to trafiło? Myślę, że to nie trafi. C S. C S do mnie strzela gdzieś z tych rejonów. Jak ty masz go stamtąd go bicie na niego?
Z tej strony. Teraz mu jedne z burzącego.
Oj.
A muszę załadować.
No pokaż się tym W Z Kulinem. Nie trafiłem. C S się dingnął ode mnie.
Uhu. Uhu. Bolało go.
Tam gdzieś C S stoi. Ej!
Uważaj W Z, W Z, zaraz ci pomogę, ale ten mi stoi, niszczyciel blokuje, wiesz?
Ten ci stoi ci?
Uciekaj!
Nie przebiłem.
O, ustałem. Jadę do ciebie.
Ale ten też nie się.
Nie daj mu się.
Tam C S jeszcze stoi.
Jak się na mnie odwróci, to go wal.
Celuję w niego.
Patrzy się na ciebie.
Nie, C S. Eee! Tam C S jeszcze stoi. Ja nie wyjadę, bo tam C S stoi. Nie w tę stronę.
Teraz wyjedź. Wyjedź i walnij go.
Ej. Serio?
Dwa. Jebane arty.
Tu się zgodzę, tu się zgodzę akurat.
One tam stoją, ja kurwy nie widzę nawet, nie?
<laughs> Na ślepo! <laughs>
No nie! Nad nim! I to jak perfidnie. Dobra, chuj. Koniec.
Ale ja wiedziałem ewidentnie skąd, z którego strony dostałem, z której strony dostałem i tam sobie przycelowałem w tamto miejsce. O. Nie trafiłem. Przycelowa-, przycelowałeś czy wol-, czy z wola chciałeś?
Nie, na autoaimie.
A, świecę się. Ty też się świecisz.
Aimie. Nie, ja nie. Chociaż nie, ja nie wiem. <laughs> Bo ja nie mam żarówek.
Ja podjadę tu bardziej do krawędzi. Bo mnie swędzi przy samej krawędzi.
Kura mi zawisnęła w gardle.
Surprise, motherfucker.
O kurde, zdążę. Zdążyłem. Jaka kura? Jak może ci kura zawisnąć w gardle?
Kura! Od kiełbasy.
A skóra?
Bo mogę tylko, bo tą jedną stroną gryzę, nie?
No. No.
Jestem ogłuszony, a dostałem strzał od... Dostałem od strzału od sto dziesięć i zostałem ogłuszony. Co? Może mi ktoś to wyjaśnić jak? Penetration.
No kurwa, przerzucił się ten czołg, co za pojeb.
Kurde. Yy, pięć procent. Yy, pięć procent. Serio? Nie trafiono w pancerz. Seriously?
Nope.
E.
Nope.
Tam jeszcze Tiger P jest, kurde.
Kurwa, z tej strony te czołgi, oni są zjebnięci.
Gdzie jeszcze Ferdziu jest tu? Kurde.
Nope.
Jeszcze Ferdek tu podjechał.
Nudzi ci się, chuju złamany. Jeszcze Ferdynand! O kurwa.
Cofnij się, no bo to sami jesteśmy, oni nas porobią. Ja cię spróbuję z Ferdynandem pomóc, ale nie wiem, czy mi się to uda. Nie wiem, z drugiej strony jest to. Na gąsce stoi.
Wal go. Wal go, ile wejdzie.
No, ładuję.
Ta, jasne. Ciekawe jak mnie podpalił, chu złama zjebany.
E.
No kurwa, ile was tu było? Ja pierdolę.
Serio silnik? O kurde.
Nope.
Siema.
Nope.
Digłeś się z przodu. <laughs>
Houston, we have a problem. Nope.
tysiąc czterysta zrobiłem.
Ja w ogóle muszę zrobić zjebaną zadanie. Zadać przeciwnikowi dwa tysiące i odbić, po, odbić dziewięć i pół tysiąca.
Hmm.
A masz.
Ja mam weź udział w danym zajęciu bazy przeciwnika lub zresetuj swoją lub neutralną. Zadaj trzy tysiące i wygraj bitwę, czyli zniszcz przeciwnika, zajmij bazę lub obroń bazę.
O. Przydałoby się znaleźć jakąś osobę z typ pięć heavy, żeby była, wiesz?
Zniszcz trzy.
I tak chcę zagrać we trójkę.
A to Filip nie ma? Pozdrawiam Filip swoją drogą.
Nie ma, co to nie ma. Co ty zapomnij. On nawet w ogóle chyba nie ma tej linii zrobionej. No żeż cholera jasna na pewno mnie wykrył, zaraz będę. A jak wykrakałem, już dostałem żarowo.
Co bo ja nie... Co?
To co się stało? Aha, super.
Zablokowałem się o kamień.
Kurwa, jak ja nie lubię takich właśnie starć. Jezus. Jeszcze jedna arta.
Zosta...
A to, to jest ten.
Zostałeś?
Batczak. Ten light mnie wkurwił, bo zaświecił. A ten E B R go nie zdejmie, mam full H P, nie wiem co on robi. Pa, on zaraz cię znowu wyświeci, uważaj.
Wiem.
Albo jebnij go, bo będzie, spo-, będzie, będzie tragedia.
Już.
No mnie też wyświecił!
dwadzieścia trzy sekundy mam tu.
Nawet nie zdążyłem dojechać, a już mi widzi. No amunicja, super. Przeciwpan... No wszystkie arty mnie walczy. Nie mogę ruszać się. Ale tamten to chyba ładuje magazynek. Ja pierdolę, co za E B R zjebany po tej stronie.
No co za arta durna.
No nie zajmie się nim, tylko stoi. No i dobrze, chuju, zdechłeś tam. Ale jeszcze ten by się przydał na żeby zdechł, bo kurwa nic nie robią. Durnie. No ja pierdolę, będę się świecił jak psu jajca, nawet nie zdążyłem wyjechać. Nie wiem, kto mnie świeci.
No kołowiec.
Ten czołg w ogóle nie ma tego.
Surprise, motherfucker.
No ale kurwa, gdzie przez góry ma rentgen, widzi nagle czołgi.
O kurde, jeszcze ebola. Mhm. Gdzie ja dostałem? Ja nie wyjadę tam, bo ebola strzela.
Kołowcowi tam wyjebał.
Ta ebola strzela ze złota. Ja nie wyjeżdżaj tam.
No a mam wyjście, nie będę tu stał, bo mi arty będą tłuc i tak nic nie zrobię. Wszyscy walą ze złota, same żółte pociski tylko widać.
Nie, do mnie Batchat ze zwykły woli. Batchater to.
Pierdolę. Kurwa, tak masz stać, najlepiej nie graj.
Ała, co jest? Ja od pięćdziesiąt M odbiłem. Nie. Bokiem. Au. Nie trafiłem. To wydoi mnie. Koło jedno. Eee, pięć procent. Eee, by, by. No dawaj, E trójka, wal ze złota.
Nope.
A, walnąłeś ze złota, ale się odbiłeś. E, noob.
Kurwa!
Nope.
Jebany Krakwagen, znowu z hitu. Spierdalaj. No ja jeszcze ta ebola zjebana.
Nope.
Tysiąc czołgów nagle.
Nasz B R to zlamił, bo nic nie zrobił.
Nope.
Niech spierdala.
Ja to tu rhinoceros co robisz, chłopie?
Ona długo, długo ładuje, ten, ja długo ładuję, ona szybko ładuje.
Wiem, że się odbije.
No kurwa! Yy, spierdalaj!
I zginiesz.
Spierdalaj! Czemu sobie nie weźmiesz byka jak ja? Tylko musiałeś się tę skórkę śmieszną.
Nie mam.
Ja nie mam tej skórki, jakbym mógł, to bym ją też zamontował. Ole, ole.
Ja bada, bada, ja pierdolę.
Ole, ole, gdzie jest kur... E, pierdolę. Gdzie ty strzelasz, gościu?
A M X to ma przejebane. Tym A M X-em.
Nie, nie, M X, rewaloryzę.
A! Trafiłem go.
Nope.
Teraz hajka. <laughs> Chłop się striggerował i na hajki zmienił.
I ryzykuję trochę jak jadę, ale chuj.
No nie to.
Eee. Cofam się, bo mnie zajebie U D S magazynka.
Nie, U D S nie ma magazynka.
Nie wiem, ale szybko strzela. On mnie zje. Nie wiedziałem, że on tam siedzi. Daj go tam, co się boisz.
Nope.
No.
Co? Co się stało z tym pociskiem?
Jadę do ciebie. Będziemy go na zmianę napierdalać.
O. Czekaj. Zaraz załaduję. O, beczka. Znaczy nie beczka, tylko ta. Ta dwudziestka.
Ja pierdolę, jak on mnie trafił. Ani go w gąskę, dawaj, te dziewięćdziesiąt pięć.
Ładuję.
O, dostał w dupę. Jebnij mu. No jebnij. No wal! No co jest z tobą? No.
Ładowałem, to co ty chcesz?
Tak długo?
Na siedemnaście pięć ładuję. A wcześniej strzeliłem już w te dziewięć pięć.
Uja.
<laughs> Jak z woleja strzelił.
Masz, masz tamtego, wal go! No a, ale dały.
Nie.
Był, musisz patrzeć, patrz.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu masz.
No to wal go, bo ja nie mogę tak. Musisz mi dupę osłaniać też. Jak widzisz, że nie mogę, to się od razu odwracam.
Nie ma rewalu.
<laughs>
Za trzysta dostał tylko.
O nie! Nie zdążę się wycofać. Zajebie mnie, nie? Nie, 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 nie.
To mnie prędzej zarąbał. Bo ja mam tyle samo też H P mało.
A co ja mam powiedzieć?
O.
<laughs> Kurwa light, ja pierdolę, rusz dupę.
Ole, ole.
O kurwa.
A gdzie ten light? Nie ma light, lighta.
Miałem zniszczyć dwa ciężkie czołgi, nie zniszczyłem. I chuj, nie zalicza zadania. Zajebiście.
A few moments later.
To celuje?
Tak, patrzy się. To jest A-Space. On się patrzy na ciebie, uważaj.
Widzę.
Jeszcze się nie odwraca, on udaje, poczekaj, teraz. No jedź, jebnij mu. Wal mu wieżę. No co ty robisz? Wal.
Nie miałem jak się obrócić.
Dzi- Serio? No jedź jeszcze raz. On już nic nie zrobi.
Nie załaduję.
A, to chuj. Ja wiem, gdzie pojadę. Uuu, wiem, gdzie pojadę. Wiesz gdzie, nie?
Ja pojedę w lewo.
Do prost, przodem, do przodu. Ja mu turbinę raz zamontowałem, ale nie było dużej różnicy. cztery kilometry, max.
Mhm.
Nope.
Uuu.
Ale ty ich tam wykryłeś? To nie ty.
Nie. A do mnie nie chce strzelają, nic nie zrobią.
<laughs> I co chuju?
Eee, zostaw mnie.
Nic mi nie zrobię, mogę sobie jechać. E, P Z dwa J jest, no bez jaj. Serio? A ty, P Z jeden C dupą wyjeżdża.
No cofnij się tym P Z M S trzydzieści pięć, chłopie. Ile fast, Steve alone. No. Dzięki, chłopie, że mnie wypychasz.
E, przydałaby mi się pomoc tym samym czołgiem, co ja mam.
Nie mam jak ci pomóc.
Ja mu nic nie zrobię. E,
Nie trafiłem.
co chuju, kurwa? Chcesz się rżnąć? Pierdala, ja ci nic nie zrobię. Ty, głupia walka, co? Ja nie będę do debila strzelał, on do mnie nie strzela. Musisz mi z nim pomóc, tylko ty go przebijesz.
O nie, zasłania mi tym. Serio osiemnaście?
Wal go. Wal go.
Ładuję. Nie! Nie we mnie!
Wypcham mu dupę, to będziesz go w dupę walił. O, wal go teraz. O.
Czekaj, skupiam, skupiam, skupiam.
A gdzie jedziesz, kurwa? Napierdalać go.
No czekaj, schował mi się. Nie, nie mogę...
Ej, dobra.
Myślałem, że go nie trafił w ogóle, ty.
Tak. Głupia walka, co? Ciekawe, czy dałbyś radę, w sumie średnio. Ty, i to ja.
<laughs> Przyspieszyłeś?
No, o jeden kilometr. <laughs>
Dużo. O.
O, cześć, Toldi. <laughs> Jak się wystraszył, o kurwa. <laughs> Pewnie sobie pomyślał.
Tam jest chicha. Jeszcze. No weźcie, nie kapujcie.
La, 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 la. O.
O, amunicja. Nie. O kurde.
Weź się nie kapujce, a zaraz ginie. Aaaa! Pociski nie dolatują. Ja chcę ci pomóc, ale nie zdążę chyba.
Zostaw mnie tym chicha. Nie przebito pancerza, co?
Nie ma szans.
Jak ja go nie przebiłem, co? Szkoda, jak krytycznie nie przebił.
Mój, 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 mój. Mój. No serio?
Ty, Salomon, tak jak u nas w robocie. <laughs> Jeszcze nie przebito rykoszet czego. Ze złota czy ze zwykły strzelasz?
Jaka ze zwykły. Jako pizną.
Jak się w niego?
Nie!